Za chwilę będziemy mieli widok właśnie w lewo na
No teraz zjeżdżamy z Roztocza.
kierunek Lwowa.
W lewo na Lwów?
Tak.
Proszę? Czyli od Lwowa sześćdziesiąt kilometrów w linii prostej czy drogami?
Mm, prostej.
Prostej.
Prostej. Do Lwowa trzeba by albo przez Budomierz, to jest przed nami przejście, albo do Rawy Ruskiej się cofnąć, tak jak ta droga prowadzi. Czyli u nas to jest Hrebenne, a po drugiej stronie Rawa. No i pięknie zaczynają się chmurki rozchodzić, pokazując troszeczkę tam słońca na zachodzie. No i jak sobie spojrzymy, tak skończą się drzewa przy drodze, w prawo obskos, znowu będziemy widzieć Karpaty. No i słoneczko nam zajdzie siedemnasta dwadzieścia.
O, to lada chwila, moment.
dwadzieścia minut i zajdzie. Na kolację zdążymy, tak jest.
Akurat. W Biokoniku.
No nie, no jeszcze mamy przystanek przy klasztorze.
No. No super, bardzo się cieszę właśnie.
Także jeszcze tam zajrzymy. Tak, tam na dole.